Lekcja dla nas wszystkich. Przyjechałem pod adres do klienta i zatrąbiłem. Po odczekaniu kilku minut zatrąbiłem ponownie. Był późny wieczór. Pomyślałem, że klient się rozmyślił i wrócę do bazy. Ale zamiast tego zaparkowałem samochód. Podszedłem do drzwi i zapukałem. Minutkę, odpowiedział wątły starszy głos. Usłyszałem odgłos, tak jakby coś było ciągnięte po podłodze. Po długiej przerwie otworzyły się drzwi. Stała przede mną niska, na oko 90-letnia kobieta. Miała na sobie kolorową sukienkę i kapelusz z dopiętym welonem. Wyglądała jak ktoś z filmu z lat 40. U jej boku była mała nylonowa walizka. Mieszkanie wyglądało tak, jakby nikt nie mieszkał w nim od lat. Wszystkie meble przykryte były płachtami materiału. Nie było zegarów na ścianach, żadnych bibelotów ani naczyń na blacie. W rogu stało kartonowe pudło wypełnione zdjęciami i szkłem. Czy mógłby pan zanieść moją torbę do samochodu? Zapytała. Zabrałem walizkę do auta, po czym wróciłem, aby pomóc kobiecie. Wzięła mnie za rękę i szliśmy powoli w stronę krawężnika. Trzymała mnie za ramię, dziękując mi za życzliwość. To nic, powiedziałem. Staram się traktować moich pasażerów w sposób, w jaki chciałbym, aby traktowano moją mamę. Och, jesteś takim dobrym chłopcem, odrzekła. Kiedy wsiedliśmy do samochodu, dała mi adres, a potem zapytała. Czy mógłbyś pojechać przez centrum miasta? To nie jest najkrótsza droga, odpowiedziałem szybko, włączając licznik opłaty. Och, nie mam nic przeciwko temu, powiedziała. Nie śpieszę się, jestem w drodze do hospicjum. Spojrzałem w lusterko. Jej oczy lśniły. Nie mam już nikogo z rodziny, mówiła łagodnym głosem. Lekarz mówi, że nie zostało mi zbyt wiele. Wyłączyłem licznik. Którędy chce pani jechać? Przez kilka godzin jeździliśmy po mieście. Pokazała mi budynek, gdzie kiedyś pracowała jako operator windy. Jechaliśmy przez okolice, w której żyli z mężem jako nowożeńcy. Poprosiła, abym zatrzymał się przed magazynem meblowym, który był niegdyś salą balową, gdzie chodziła tańczyć jako młoda dziewczyna. Czasami prosiła, by zwolnić przy danym budynku lub skrzyżowaniu i siedziała, wpatrując się w ciemność bez słowa. Gdy pierwsze promienie słońca przełamały horyzont, powiedziała nagle: jestem zmęczona. Jedźmy już, proszę. Jechaliśmy w milczeniu pod wskazany adres.
Był to niski budynek z podjazdem, tak typowy dla domów opieki. Dwaj sanitariusze wyszli na zewnątrz, gdy tylko zatrzymałem się na podjeździe. Musieli się jej spodziewać. Byli uprzejmi i troskliwi. Otworzyłem bagażnik i zaniosłem małą walizeczkę kobiety do drzwi. Ona sama została już usadzona na wózku inwalidzkim. Ile jestem panu winna? Spytała, sięgając do torebki. Nic, odpowiedziałem. Trzeba zarabiać na życie, zaoponowała. Są inni pasażerowie, odparłem. I nie zastanawiając się kompletnie nad tym, co robię, pochyliłem się i przytuliłem ją. Objęła mnie mocno. Dałeś staruszce małą chwilę radości, powiedziała. Dziękuję. Uścisnąłem jej dłoń, a następnie wyszedłem w półmrok poranka. Za mną zamknęły się drzwi. Był to dźwięk zamykanego życia. Tego ranka nie zabierałem już żadnych pasażerów. Jeździłem bez celu, zagubiony w myślach. Co jeśli do kobiety wysłany zostałby nieuprzejmy kierowca lub niecierpliwy, aby zakończyć jego zmianę? Co gdybym nie podszedł do drzwi lub zatrąbił tylko raz, a następnie odjechał? Myśląc o tym nieraz, nie sądzę, abym zrobił coś ważniejszego w całym swoim życiu. Jesteśmy uzależnieni od poszukiwania emocjonujących zdarzeń i pięknych chwil, którymi staramy się wypełnić nasze życia. Tymczasem piękne chwile mogą przydarzyć się nam zupełnie nieoczekiwanie, opakowane w to, co inni mogą nazwać rutyną. Nie przegapmy ich.